Dobra. No już się nagrywa.
I co dalej? Nie!
Aha. Jedna łyżeczka proszku do pieczenia.
A tam jest, ja czytałam raz, dwa, trzy.
Łyżka, nie? Nie łyżeczka, łyżka, nie?
Jedna.
No.
To tyle?
No.
No ale jak kurwa nie będzie, jak będzie znowu.
Będzie zakalec najwyżej.
No.
Jedna łyżeczka, szczypta soli. Sorry.
Jak to pisze jedna łyżka proszku, a nie dwie.
Ej, szczypta?
No nadała. No szczypta.
Tylko tyle.
No.
No.
Jedna łyżeczka cukru. Łyżeczka, nie?
Tryb łyżkę.
Łyżka.
Łyżeczka.
Jest tak na łyżeczki.
Dobra. Łyżeczka, nie? No łyżeczka.
No weź to nagrywaj, mi się nie
No
Dwa duże
chce
dobra.
jaja.
nagrywać.
No ja będę jej to nagrywać. Czekaj, bo muszę podłączyć mikser, bo...
Dobra, weź to ty zrób. Profesjonalistka.
Kurde, tu. Mój telefon.
Dobra.
Dobra, no.
30 gram masła rozpuszczonego to tam już jest. 300 ml mleka. Gdzie to są mililitry?
To kurwa mało.
Mililitry! Gdzie widzisz tu coś jaja?
Kurwa, wyjdź stąd.
Ja tu miałam...
Kurwa, wyjdź stąd.
Kurde no! Gdzie to są mililitry?
No wyjdź stąd, słyszysz? Skurwij najlepiej.
Litry, nie widzisz, że pisze.
Mililitry, nie litry.
No, co dalej?
Obok litrów.
Ona jaja w tym mierzy.
300 ml 300 ml mleka.
Kurwa, za mała szklanka. 300 ml mleka.
No.
Mam zajebana w akcji.
Czyli jedna szklanka i...
Czyli mleczko!
No mleczko, mleczko.
Trochę za mało, poczekaj.
To będzie 30... Kurwa, 30.
Ej, i tu pisze jeszcze, że masło do smażenia.
No, mam masło. Odkręć. To jest 250.
Dobra.
Starczy.
No, dalej. Nie, ktoś mi...
No i masło do smażenia, tak tu pisze i nic więcej.
Aha, mikser.
I nic więcej.
Sama sól.
I nic więcej.
Ej, dobra, bo mój telefon jest w jaja.
Wszystkie składniki wymieszaj w mikserze i wymieszaj.
Nie sięgnij kabel.
I to będzie przecież za mało.
Mąki dodawaj co jakiś czas.
Na ile tu pisze, na ile porcji?
No nie. No, około 11 należników.
To ja zjem jednego i jestem cała na ten.
Ile to mam czekać?
No pisze, że wszystkie składniki umieść w mikserze i wymieszaj. Gotowe ciasto przelej do dzbanka.
Przecież to jest nie...
Po dzbankach mi to
Tak łatwiej będzie ci je dozować i pozostaw na około 20 minut. Czy później jak to zrobisz, to musisz 20 minut odczekać. Rozumiesz, nie?
Nie, nie rozumiem, nie? Kapela.
Chodź, zabiorę cię do siebie. Będzie.
Nie chcę masz tak rzucić tą.
Śmiesznie, nie?
No.
Chodź, to moje kochanie, dla ciebie planie.
Naprawdę śmieszne.
To tak chciała.
Tak chciałam. To śmiesznie, kogo kurwa jest śmieszna? Ej, czy mój Facebook jest włączony?
Tu pisze...
Nie.
Weź wyłącz to.
Pokaż ciasto. Pokaż ten.
Co? Tu masz. Uuu, naleśniki!
Wystarczy? Dobra.
Ej, tu pisze, ej, tu jest inaczej.
No jak ja czytałam, to było 3.
Ej, słuchaj, tu pisze tak, dwie czubate szklanki mąki, jedno jajko, 1,5 szklanki mleka. Ej, no tak tu pisze, bo to jest...
No bo 300 ml to jest półtora, a nie, że kurwa wy jedno i półtora.
No dobra, trzy łyżki masła, roztopić w mikrofalówce, łyżka cukru, szczypta soli, no to w sumie tak samo, nie?
No jestem patrz.
Już? Co ty tu masz?
No ciasto, kurwa.
Ślizgze, glibze. No i pozostaw na...
No kurwa, bo wleci ręcznik. Dobra, koniec filmu, bye bye.